Chata. William Paul Young. Przełożyła Anna Reszka, czyta Magda z Czasu dla Duszy, rozdział 18. Fale odpływu. Wiara nigdy nie wie, dokąd zmierza, ale zna i kocha tego, kto ją prowadzi. Oswald Chambers. W końcu usłyszał dobiegający z daleka znajomy głos, czy też raczej radosny krzyk. Ścisnął mój palec, czułem to, naprawdę. Nie mógł nawet otworzyć oczu, ale wiedział, że to Josh trzyma go za rękę. Próbował znowu uścisnąć jego dłoń, ale ogarniała go ciemność. Minął cały dzień, zanim odzyskał przytomność. Nie mógł ruszyć żadnym mięśniem. Nawet uchylenie powieki okazało się ogromnym wysiłkiem, ale zostało nagrodzone okrzykami, piskami i śmiechem. Całe tabuny ludzi kolejno zbliżały się do jego otwartego oka. Jakby wszyscy koniecznie chcieli zajrzeć w głęboką czarną dziurę zawierającą nie wiadomo jakie sekrety. To, co zobaczyli, najwyraźniej sprawiało im wielką radość, bo odchodzili uszczęśliwieni, żeby rozgłaszać dobrą nowinę. Niektóre twarze znał, a te, których nigdy wcześniej nie widział, wkrótce nauczył się rozpoznawać. Należały do lekarzy i pielęgniarek. Dużo spał, ale wyglądało na to, że za każdym razem, kiedy otwiera oczy, budzi taki sam entuzjazm u odwiedzających. Tylko poczekajcie, aż wystawię język, pomyślał. To dopiero będzie widowisko. Wszystko go bolało. Aż za dobrze czuł zabiegi pielęgniarek, które maltretowały jego bezwładne ciało w czasie fizjoterapii, albo poprawiały go, żeby uchronić od odleżyn. W taki sam sposób najprawdopodobniej traktowały każdego nieszczęśnika, który leżał nieprzytomny więcej niż dzień albo dwa. Ale ta świadomość wcale nie czyniła tortur bardziej znośnymi. Z początku Mac nie miał pojęcia, gdzie jest i jak się tam znalazł. Dobrze chociaż, że z grubsza wiedział, kim jest. Środki odurzające też nie pomagały mu rozeznać się w sytuacji, choć był wdzięczny, że morfina stępia ból. W ciągu kilku następnych dni powoli rozjaśniało mu się w głowie i zaczął odzyskiwać głos. Wciąż przychodziły do niego tłumy, rodzina i przyjaciele, żeby życzyć mu szybkiego powrotu do zdrowia, a może po to, żeby czegoś się dowiedzieć. Josh i Kate odwiedzali go regularnie. Czasami odrabiali lekcje, kiedy on drzemał, albo odpowiadali na pytania, które przez kilka pierwszych dni wciąż zadawał.
W końcu Mac zrozumiał, choć mówiono mu to wiele razy, że po strasznym wypadku w Joseph prawie 4 dni leżał nieprzytomny. Nan oświadczyła mu wprost, że ma jej dużo do wyjaśnienia, ale na razie bardziej interesowała się jego zdrowiem niż ewentualnymi opowieściami. Zresztą i tak niewiele pamiętał, a jeśli już, to oderwane, niejasne obrazy, których nie umiał połączyć w sensowną całość. W pamięci utkwiła mu jedynie podróż do chaty, ale później wspomnienia stawały się zamazane i fragmentaryczne, niczym kawałki pękniętego lustra. W snach wracały do niego obrazy taty, Jezusa, misji bawiącej się nad jeziorem, Sofii w jaskini, kolorowych świateł i uroczystości na łące. Towarzyszyła im radość, ale Mac nie był pewien, czy są prawdziwe, czy to tylko halucynacje spowodowane przez uszkodzenia neuronów i narkotyki krążące w jego żyłach. Trzeciego popołudnia po tym, jak odzyskał przytomność, obudził się i zobaczył Williego, który stał przy łóżku i patrzył na niego z naburmuszoną miną. Ty idioto! Warknął Willy. Mnie również miło cię widzieć, powiedział Mac i ziewnął przeciągle. Gdzie uczyłeś się prowadzić samochód? No tak, wszystko jasne, chłopak z farmy. Nieprzyzwyczajony do skrzyżowań. Z tego, co słyszałem, oddech tamtego faceta można było wyczuć z odległości mili. Mac słuchał gderającego przyjaciela, ale niewiele rozumiał z jego słów. A teraz Nan jest na mnie wściekła jak diabli i nie chce ze mną rozmawiać. Ma pretensje, że pożyczyłem ci swojego jeepa i pozwoliłem jechać do chaty. Ale po co ja tam pojechałem? Zapytał Mac, usiłując pozbierać myśli. Wszystko jest zamazane. Willy sapnął z irytacją. Musisz jej powiedzieć, że próbowałem cię od tego odwieść. A próbowałeś? Nie rób mi tego, Mac. Starałem się wyperswadować ci. Mac uśmiechnął się, słuchając połajanek przyjaciela. Wśród niewielu rzeczy, które pamiętał, była pewność, że ten człowiek naprawdę go lubi i się o niego troszczy. Sama ta myśl sprawiła mu przyjemność. Nagle ujrzał tuż nad sobą twarz Williego. On naprawdę tam był? Wyszeptał przyjaciel i rozejrzał się szybko, sprawdzając, czy nikogo nie ma w pobliżu. Kto? Równie cicho zapytał Mac. I dlaczego szepczemy? No przecież wiesz, Bóg był w chacie? Willy, to żaden sekret, odparł Mac, szczerze rozbawiony. Bóg jest wszędzie, więc był i w chacie. Wiem, ptasi muszczku, nic nie pamiętasz, nawet listu. No wiesz, tego, który dostałeś od taty. Znalazłeś go w skrzynce, a potem poślizgnąłeś się na lodzie i nieźle potłukłeś. W tym momencie Macowi rozjaśniło się w głowie i elementy układanki trafiały na swoje miejsca.
Wszystko nagle nabrało sensu, kiedy umysł zaczął łączyć kropki i uzupełniać szczegóły. Liścik, jeep, pistolet, podróż do chaty, wyjątkowe przeżycie z tamtego cudownego weekendu. Obrazy i wspomnienia napłynęły potężną falą, która omal nie zmiotła go z łóżka i z tego świata. A kiedy wróciła mu pamięć, z jego oczu popłynęły łzy. Przepraszam, stary, bąknął Willy ze skruchą. Co ja takiego powiedziałem? Mac wyciągnął rękę i dotknął jego twarzy. Nic, Willy, już wszystko pamiętam. List, chatę, Missy, tatę, pamiętam wszystko. Przyjaciel nie odezwał się przez dłuższą chwilę, niepewny, co myśleć ani co powiedzieć. Bał się, że wytrącił chorego z równowagi i teraz biedak coś bredzi. W końcu odważył się zapytać. Więc mówisz, że on tam był? To znaczy Bóg? Willy, on tam był, wykrzyknął Mac, jednocześnie śmiejąc się i płacząc. Naprawdę tam był. Zaczekaj, aż ci wszystko opowiem, człowieku. Nigdy mi nie uwierzysz. Zresztą ja też nie jestem pewien, w co wierzyć. Umilkł na chwilę i pogrążył się we wspomnieniach. Już wiem. Poprosił mnie, żebym ci coś przekazał. Co? Mnie? Willy pochylił się nad łóżkiem. Co powiedział? Na twarzy Maka pojawił się wyraz skupienia. Powiedział, przekaż Williemu, że szczególnie go lubię. Przyjacielowi stężała twarz, oczy napełniły się łzami. Usta i broda zaczęły drżeć, gdy próbował nad sobą zapanować. Muszę iść, wykrztusił ochryple. Później mi wszystko opowiesz. Odwrócił się i wyszedł z pokoju, zostawiając Maka z jego wspomnieniami. Kiedy przyszła Nan, jej mąż siedział oparty o poduszki i uśmiechał się od ucha do ucha. Nie wiedział, od czego zacząć, więc pozwolił jej mówić pierwszej. Podała mu więc szczegóły, których nie był pewien, wyraźnie ucieszona, że wreszcie jego umysł pracuje jak należy. Powiedziała, że omal nie został zabity przez pijanego kierowcę i przeszedł natychmiastową operację z powodu licznych złamań i wewnętrznych obrażeń. Istniały obawy, że pozostanie w długotrwałej śpiączce, więc jego przebudzenie sprawiło wszystkim niespodziankę i wielką radość. Kiedy Nan mówiła, Mac pomyślał, że to takie dziwne, że miał wypadek tuż po spędzeniu weekendu z Bogiem. Pozorny chaos życia. Tak to ujął tata. I nagle dotarły do niego słowa Nan, że wypadek zdarzył się w piątkową noc. Masz na myśli niedzielę? Niedzielę? Nie uważasz, że dobrze wiem, kiedy to się stało? Przywieźli cię tutaj w piątek w nocy. Zdumiony Mac przez chwilę zastanawiał się, czy wydarzenia w chacie nie były jednak snem, ale jedną z czasoprzestrzennych manipulacji Saraju.
Kiedy Nan skończyła przedstawiać swoją wersję wydarzeń, Mac opowiedział, co naprawdę mu się przydarzyło. Ale najpierw poprosił ją o wybaczenie i wyznał, w jaki sposób i dlaczego ją okłamał. Zaskoczona Nan przypisała jego niezwykłą otwartość traumie i morfinie. Cała historia weekendu, czy też jednego dnia, jak wciąż przypominała mu żona, rozwijała się powoli, podzielona na kilka odcinków. Czasami środki uśmierzające ból brały nad nim górę i Mac zapadał w sen bez marzeń, nawet w pół zdania. Początkowo Nan starała się uzbroić w cierpliwość, okazywać zainteresowanie i powstrzymywać się od osądzania, choć była przekonana, że rojenia męża są wynikiem neurologicznych uszkodzeń. Ale głębia i obrazowość jego wspomnień tak ją poruszyły, że wkrótce zapomniała o swoim postanowieniu, żeby zachować obiektywizm. Wyczuła prawdę w jego opowieści i szybko zrozumiała, że cokolwiek się wydarzyło, miało na jej mężu ogromny wpływ i bardzo go zmieniło. Jej sceptycyzm zniknął bez śladu. Także w końcu zgodziła się poszukać sposobu na to, żeby oboje mogli spędzić trochę czasu z Kate. Mac nie chciał jej powiedzieć, o co chodzi, więc trochę się denerwowała, ale była gotowa mu zaufać w tej kwestii. Tak więc wysłali Josha, żeby załatwił jakąś sprawę i zostali tylko we trójkę w szpitalnym pokoju. Mac wyciągnął rękę do córki. Kate, zaczął słabym i zachrypniętym głosem. Chcę, żebyś wiedziała, że kocham cię całym sercem. Ja też cię kocham, tatusiu. Widząc go w takim stanie, najwyraźniej trochę złagodniała. Mac uśmiechnął się, ale zaraz spoważniał. Chcę porozmawiać z tobą o Missy. Kate drgnęła jak oparzona i spochmurniała. Próbowała zabrać rękę, ale Mac trzymał ją mocno, co wymagało od niego sporego wysiłku. Dziewczyna obejrzała się, szukając ratunku u matki, a wtedy Nan podeszła i objęła ją. Dlaczego? Zapytała szeptem córka. To nie była twoja wina, Kate. Dziewczyna zadrżała i zrobiła minę, jakby przyłapano ją na ukrywaniu jakiejś tajemnicy. Co nie było moją winą? Że straciliśmy Missy. Gdy Mac wypowiedział te słowa, po jego policzkach spłynęły łzy. Kate znowu się wzdrygnęła i odwróciła twarz. Kochanie, nikt cię nie wini za to, co się stało. Jej milczenie trwało kilka sekund, a potem pękła tama. Ale gdybym nie była nieostrożna w kajaku, nie musiałbyś. Mac przerwał córce, kładąc dłoń na jej ramieniu. Właśnie to próbuję ci powiedzieć, kochanie. Nie jesteś niczemu winna. Dziewczyna zaczęła szlochać, kiedy wreszcie dotarło do niej znaczenie słów ojca.
Ale ja zawsze uważałam, że to moja wina i myślałam, że ty i mama mnie obwiniacie, a przecież ja nie chciałam. Nikt z nas nie chciał, żeby to się zdarzyło, Kate. Po prostu się zdarzyło i musimy nauczyć się z tym żyć. Ale nauczymy się razem, dobrze? Kate nie miała pojęcia, co odpowiedzieć. Roztrzęsiona i szlochająca wyrwała się ojcu i wybiegła z pokoju. Zapłakana Nan posłała mężowi bezradne spojrzenie i szybko wyszła za córką. Następnym razem, kiedy Mac się obudził, Kate spała obok niego na łóżku. Najwyraźniej matce udało się trochę ulżyć jej w bólu. Gdy Nan zauważyła, że Mac ma otwarte oczy, podeszła do niego i cicho, żeby nie obudzić córki, pocałowała go w czoło. Wierzę ci, wyszeptała, a on uśmiechnął się i skinął głową zaskoczony, że tak bardzo czekał na te słowa. To przez te narkotyki zrobiłem się taki płaczliwy, pomyślał. Przez kilka następnych tygodni Mac szybko dochodził do siebie. Zaledwie miesiąc po wyjściu ze szpitala zadzwonili razem z Nan do nowo mianowanego zastępcy szeryfa w Joseph, Tomiego Daltona, żeby porozmawiać z nim o możliwości wszczęcia poszukiwań w okolicach jeziora. Ponieważ chata wróciła do pierwotnego stanu zaniedbania, Mac zaczął mieć wątpliwości, czy ciało Missy nadal jest w jaskini. Miałby trudności z wyjaśnieniem władzom, skąd wiedział, gdzie ukryto zwłoki córki, ale był pewien, że przyjaciel chociaż spróbuje mu uwierzyć. Tommy rzeczywiście okazał zrozumienie. Wysłuchawszy historii o weekendzie, przypisał ją snom i nocnym koszmarom ojca, nadal pogrążonego w żałobie. Mimo to zgodził się pojechać do chaty. Zresztą i tak chciał zobaczyć się z przyjacielem. Z wraku jeepa zabrano osobiste rzeczy Maka, więc zwrócenie ich było dobrym pretekstem, żeby spędzić trochę czasu razem. Tak więc w pogodny i rześki sobotni ranek na początku listopada Willy zawiózł Maka i Nan niedawno kupionym używanym suwem do Joseph. Tam spotkali się z zastępcą szeryfa i we czwórkę wyruszyli do rezerwatu. Na miejscu Mac od razu skierował się do drzewa rosnącego na początku szlaku, o którym wspomniał im w czasie jazdy. Teraz pokazał czerwony łuk namalowany na pniu. Nadal, lekko kulejąc, poprowadził ich na dwugodzinną wyprawę przez pustkowie. Nan nie odezwała się ani słowem, ale na jej twarzy wyraźnie malowały się emocje, choć bardzo starała się nad nimi zapanować. Po drodze znajdowali ten sam znak umieszczony na drzewach i na głazach. Gdy dotarli do rozległego rumowiska, Tommy był niemal przekonany, że na tyle do prawdziwości szalonej historii Maka, ile do tego, że idą szlakiem, który ktoś starannie oznakował, być może morderca Missy. Mac bez wahania wszedł prosto w labirynt skalnych ścian. Prawdopodobnie nigdy nie znaleźliby właściwego miejsca, gdyby nie Bóg. Na wierzchu kamiennego usypiska, tarasującego wejście do jaskini, leżał kawałek skały z czerwonym znakiem wskazującym kierunek. Kiedy Mac zobaczył, co zrobił tata, omal nie roześmiał się w głos. Gdy Tommy nabrał pewności, że trafili na ślad, kazał im się zatrzymać. Mac rozumiał, dlaczego ważne jest zachowanie procedur i dlatego zgodził się, choć niechętnie, żeby z powrotem zapieczętować jaskinię. Uzgodnili, że wrócą z Joseph, gdzie Dalton zawiadomi stosowne władze i specjalistów od medycyny sądowej. W drodze do chaty Tommy ponownie wysłuchał opowieści Maka, tym razem z otwartym umysłem. Skorzystał również z okazji, żeby poinstruować przyjaciela, jak ma się zachować w czasie przesłuchania, któremu wkrótce zostanie poddany. Choć alibi Maka było niepodważalne, czekały go trudne chwile. Następnego dnia eksperci znaleźli szczątki Missy. Wystarczyło kilka tygodni, żeby zebrać wystarczające dowody, wytropić i aresztować zabójcę dziewczynek. Dzięki znakom, które zostawił morderca, policja zdołała odnaleźć ciała pozostałych ofiar. Posłowie. Zatem macie całą historię, przynajmniej tak, jak mi ją opowiedziano. Bez wątpienia niektórzy będą się zastanawiać, czy to wszystko rzeczywiście się wydarzyło, czy opowieść raczej należy przypisać skutkom wypadku i działaniu morfiny. Jeśli chodzi o Maka, nadal prowadzi normalne życie i stanowczo twierdzi, że mówił prawdę. Dla niego wystarczającym świadectwem jest przemiana, która się w nim dokonała. Wielki smutek zniknął bez śladu, a on przez większość czasu odczuwa głęboką radość. Tak więc pisząc te słowa, zadaję sobie pytanie, jak zakończyć opowieść. Może najlepiej byłoby wyznać, jak ona wpłynęła na mnie. Jak już wspomniałem w przedmowie, historia Maka mnie również zmieniła i to pod wieloma względami, zwłaszcza tymi, które najbardziej się liczą. Na przykład inaczej układam swoje stosunki z ludźmi. Czy uważam, że to wszystko prawda? Chciałbym, żeby tak było. A jeśli nawet nie jest prawdą w potocznym sensie, jest nią mimo wszystko. Jeśli wiecie, co mam na myśli. Chyba będziecie musieli sami to rozstrzygnąć. Z pomocą Saraju.
A Mac? No cóż, jak w każdej ludzkiej istocie, nadal zachodzą w nim zmiany, tylko że on wita je z entuzjazmem, podczas gdy ja się im opieram. Zauważyłem, że on kocha bardziej niż inni, szybko wybacza i jeszcze skwapliwiej prosi o wybaczenie. Jego metamorfoza spowodowała również drobne wstrząsy w jego relacjach z ludźmi, ale muszę wam powiedzieć, że nie znam innego dorosłego, który prowadziłby życie tak proste i pełne radości. Albo ściślej mówiąc, stał się dzieckiem, na co nigdy wcześniej sobie nie pozwalał, ufny i ciekawy. Nawet ciemniejsze strony życia traktuje jako część wyjątkowo skomplikowanego i wspaniałego gobelinu utkanego po mistrzowsku przez niewidzialne ręce miłości. Kiedy to piszę, Mac składa zeznania na procesie zabójcy dziewczynek. Chciał odwiedzić oskarżonego w więzieniu, ale jeszcze nie dostał pozwolenia. Tak czy inaczej jest zdecydowany się z nim zobaczyć, nawet gdyby miało to nastąpić długo po wydaniu wyroku. Gdybyście mieli kiedyś okazję poznać Maka, wkrótce dowiedzielibyście się, że on marzy o nowej rewolucji, miłości i dobroci. Najważniejszy będzie w niej Jezus, to, co dla nas zrobił i czego nadal dokonuje w każdym, kto pragnie pojednania i miejsca, które można nazwać domem. To nie ma być rewolucja, która wywróci świat do góry nogami, a jeśli nawet, to dokona tego w sposób, jakiego nigdy byśmy wcześniej nie wymyślili. Pozostanie zwykłe, codzienne życie. Umieranie, służenie, miłość, śmiech, prosta czułość, niewidzialna dobroć, bo jeśli coś się liczy, wszystko się liczy. I pewnego dnia, kiedy wszystko zostanie ujawnione, padniemy na kolana i wyznamy z pomocą Saraju, że Jezus jest Panem całego stworzenia na chwałę Taty. I jeszcze ostatnia uwaga. Jestem przekonany, że Mac i Nan czasami nadal tam jeżdżą do chaty, żeby pobyć w samotności. Nie zdziwiłoby mnie, gdyby Mac wychodził na stary pomost, zdejmował buty i skarpetki i stawiał stopę na wodzie, żeby się przekonać, czy no wiecie. Willy. Ziemia jest pełna nieba, a każdy zwykły krzew płonie Bogiem. Ale tylko ci, którzy widzą, zdejmują sandały. Reszta siada i zrywa jagody. Elizabeth Barrett Browning. Podziękowania.
Przyniosłem kamień trzem przyjaciołom. Był to kawałek głazu, który odłupałem w jaskiniach mojego doświadczenia. Ci trzej, Wayne Jacobsen, Brad Cummings i Bobby Downs, z wielką troską i życzliwością pomogli mi ciosać tę skałę, aż udało nam się dojrzeć cud kryjący się pod jej powierzchnią. Wayne pierwszy zobaczył tę historię i wychodził z siebie, żeby mnie zachęcić do jej opublikowania. Swoim entuzjazmem natchnął innych, żeby ją wygładzili i przygotowali do podzielenia się z nią szerszą publicznością, zarówno w druku, jak i, mamy nadzieję, w adaptacji filmowej. On i Brad mieli lwi udział w opracowaniu trzech głównych wersji, dzięki którym ta historia przybrała ostateczną formę. Przedstawili swoje poglądy na sposoby działania Boga. Zadbali o wiarygodność historii cierpienia i ozdrowienia Maga. Ci dwaj wnieśli energię, kreatywność i umiejętność pisania, także poziom książki, którą trzymacie teraz w ręce, jest w dużej mierze zasługą tych talentów i poświęcenia. Bobby wniósł swoje wyjątkowe doświadczenie w kręcenie filmów i we współpracy z nami zadbał o potoczystość i dramatyzm tej opowieści. Wiele osób współdziałało przy tym projekcie, poświęcając czas i serce, żeby wygładzić powierzchnię, wyrzeźbić wzór albo wygłosić opinię, zachętę czy sprzeciw, zostawić kawałek swojego życia w tej historii. Większość nas ma swoje smutki, nieziszczone marzenia, złamane serca i straty, swoją własną chatę. Modlę się, żebyście znaleźli tą samą łaskę, którą ja znalazłem i żeby obecność Taty, Jezusa i Saraju napełniła waszą wewnętrzną pustkę nieopisaną radością i chwałą. Mackenzie. Koniec rozdziału 18 i koniec książki. Dziękuję.